UODO będzie kontrolować placówki medyczne, czyli najbliższy miesiąc szpitale i przychodnie będą kontrolowane przez UODO. I co będzie kontrolować? Dostęp do danych. Dostęp do danych musimy pamiętać, żeby sprawdzić, czy wszyscy pracownicy przetwarzający dane mają upoważnienia. I tu uwaga, upoważnienie musi być na tyle szczegółowe, żeby był określony zakres, do czego ma upoważnienie, czyli też cel przetwarzania, kategorii osób, kategorie danych osobowych. No i też będzie stwierdzać, czy ten dostęp do danych informatycznych. I tutaj KNIF. Pamiętajmy, że często wnioski te informatyczne mogą się nie pokrywać z upoważnieniami, a to musi być jedno i drugie, więc po prostu tutaj przetwarzanie danych osobowych i dostęp do konkretnej bazy danych, do czego musi się zgadzać. Więc jeżeli mamy takie dwa różne wnioski, to musimy sobie sprawdzić, czy nam się wszystko zgadza. Drugie zagadnienie to inne zagadnienia dotyczące zapewnienia bezpieczeństwa. No i tu oczywiście kluczowa analiza ryzyka, czyli jak jest zrobiona analiza ryzyka w podmiocie medycznym, na przykład proces operacyjny dotyczący obsługi pacjenta oraz jego dokumentacji medycznej i mamy tutaj zagrożenia i jego oceny. Ale nie zapominajmy, że również w to wchodzi test równowagi, bo założyliśmy sobie monitoring. Jeszcze najlepiej, jak w danej placówce jeszcze innej firmie podnajmujemy teren, no to już wtedy zaczyna być ciekawy test równowagi. Po prostu należy to wszystko sprawdzić, zanim odwiedzi nas UODO i nie będziemy po prostu zdziwieni, co się stało. Jeżeli po prostu chcemy wiedzieć, jak to najlepiej zrobić, to też warto od czasu do czasu sobie nająć kogoś online, żeby sprawdził nam jakiś specjalista od ochrony danych osobowych, spokojnie udzieli nam takich konsultacji. Koszt takich konsultacji szacuje się od 150 do 250 zł netto za godzinę online, więc spokojnie jest to w naszym zasięgu, a będziemy mieć spokojną głową, jeżeli porównamy to wyników kary.